Biblioteka uczestniczy w takim projekcie Biblioteki dla Klimatu, który jest organizowany przez Fundację F R S I. I w związku z tym dzisiaj zaprosiliśmy do nas Filipa Springera, który będzie nas oprowadzał po Wieruszowie, ale pod kątem wiedzy o klimacie.
Celem tego spaceru jest pokazanie, że zmiana klimatu, jakkolwiek jest zjawiskiem globalnym, ma bardzo lokalne wymiary i my na tych spacerach staramy się bardziej poznawać narzędzia, a w mniejszym stopniu pokazywać konkretne miejsca czy sytuacje, w których, dzięki którym to narzędziom możemy tą lokalność zmian klimatycznych dostrzegać i za każdym razem po takim spacerze ktoś się odzywa, że zobaczył trochę więcej, więc myślę, że dzisiaj również tak będzie.
Widzę, że jest z panem tutaj taki atrybut znany, no szpadel, tak więc on będzie użyty.
No, zakładam, że tak. To nie jest tylko rekwizytem, jak u Czechowa, więc tak, będziemy również grzebali w ziemi.
Co, co konkretnie będziecie w tej ziemi szukać? Czy czego konkretnie będziecie szukać?
Zawsze jak się wzruszy trochę ziemię, to można w niej zobaczyć dowody przemian, jakie dotyczą naszego ekosystemu, ponieważ właściwie ten warsztat, ten spacer już jest dziewiątym z kolei w ramach projektu realizowanym i jeszcze się nie zdarzyło, żeby w przypadkowo wbitych punktach łopaty nie znalazły się jakieś fragmenty śmieci, plastiku i innych tego typu artefaktów.